Cieszy nas to bardzo, że możemy gościć gości z największego uniwersytetu technicznego w Kijowie. Ponad dziesięć tysięcy studentów w kierunkach bardzo podobnych do naszych. Współpracujemy już z sobą ponad dwa lata, realizując programy Erasmus, Erasmus plus. Natomiast zastanawiamy się nad tym i sądzimy, że będziemy w stanie realizować podwójne dyplomy na poszczególnych kierunkach studiów. Będziemy mogli współpracować w zakresie ekonomicznych problemów i na Ukrainie, i w Polsce. Będziemy mogli wymieniać się wykładowcami. Również sądzimy, że mamy wiele do zrobienia w zakresie badań naukowych na kierunku rolnictwa. Tu w delegacji uczestniczy pan, który jest współwłaścicielem bardzo dużej firmy, która dostarcza nawozy dla rolnictwa oraz granulaty ekologiczne, które zwiększają o półtora raza plony. Sądzimy, że i w tym zakresie uda nam się wiele dokonać.
Сьогодні ми маємо честь відвідати чудовий заклад Міжнародної академії прикладних наук.
Dzisiaj mamy możliwość spotkać się tu w Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży.
Нас запросили сьогодні в межах співпраці <clears throat> між нашими університетами.
Mamy wspólne podpisane umowy i współdziałalność i przyjechaliśmy do Łomży i z Kijowskiego Państwowego Uniwersytetu Technologii i Designu.
Ми приїхали з Києва, ми представники Київського національного університету технологій та дизайну.
Bardzo dziękujemy za to, że mamy możliwość współpracować i przyjechaliśmy z, z zadowoleniem do, na nasze spotkanie z uczelnią i współpracujemy my w ciągu dwóch lat i dla takiej ciężkiej sytuacji, która teraz w Ukrainie, dla nas to jest bardzo ważne takie spotkanie i mamy nadzieję na współpracę w przyszłości, bo to jest ważne dla naszych uczelni.
Дуже вдячні за запрошення, нам це дуже важливо, тому що в цих складних для України, в ці складні для України часи дружба між країнами, дружба між університетами є дуже важливою для нас. Тому сьогодні ми мали можливість обговорити майбутню співпрацю, обговорити те, що ми на сьогоднішній день вже досягли, співпрацюючи вже майже два роки між університетами.
Nasi studenci będą szczęśliwi uczestniczyć w takich projektach międzynarodowych i teraz zdobyliśmy takie doświadczenia i, i chcemy przyjechać na, do swojej uczelni, do Ukrainy i powiedzieć o tym doświadczeniu, które teraz mamy od naszej współpracy, od naszego spotkania, które, był, które prowadziliśmy dzisiaj, i mamy nadzieję, że ta sytuacja, która w Ukrainie skończy się i będziemy mogliśmy w przyszłości też współpracować i przyjeżdżać
Дякуємо за можливість переймати кращий досвід, обов'язково перевеземо в свій університет цю практику, і наші студенти будуть також щасливі на мати можливість майбутнього обміну, і дуже сподівалися, що ця нещастя в нашій країні скоро завершиться, і ми чекаємо, з нетерпінням чекаємо наших колег у гості до нас. Окрема подяка пану ректору і пані Зої за те, що приймали нас.
do Polski. Chciałabym też podziękować panu rektoru i Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych za, za to, że mamy możliwość tutaj uczestniczyć w naszym spotkaniu.
Нам дуже приємно, це дійсно, ну, дуже душевно, дуже сердечно. Ми за все дякуємо.